Kurwa mać, ale bym napierdolił go!
2 plus 2 razy 2.
Nie mówcie, że to jest Seba, kurwa.
2 plus 2 razy 2.
Nie mówcie mi, że kurwa ten mnie będzie woził.
No. Proste. Czekaj. Jeszcze raz. Czekaj, czekaj. Jeszcze raz, tylko sobie karteczkę wyciągnę, słuchaj.
Nie mówcie, że kurwa ten mnie będzie woził, no.
2 plus 2.
No, no mów. No 2 plus 2, no.
<laughs>
No 8, nie?
Ja pierdolę, to będzie duet kurwa stulecia, jak on będzie ze mną. A on ma ksywę matematyk. Dobra, to już zaczyna nabierać sensu większego.
To jest dwuosobowe?
Tak, rzecz jasna, dwuosobowe.
A podwiózł mnie pan na parking.
No, zależy za ile.
Bo mi wyspa wszystkie za tysiaczka.
Za 5 i lecimy.
Za 5000?
Znam skróty, proszę pana.
Panie, parking 300 metrów.
Ja znam takie skróty, że będzie 150.
Wtedy daję 1500. O, i teraz jedziemy.
Tylko proszę mnie nie obejmować rękami, bo czuję się niekomfortowo. Kurwa się wplątała pod koła.
Ale pan jej po kostce.
O! O kurwa! O! Jak teraz kogoś zagnę w rozmowie, to powiem mu szachmat. Sztosik, tak na sportowo. Ja przyszedłem po pozwolenie na broń.
Po co panu tyle kajdanów?
A mogę panu zaufać? No co panu powiem? Jestem homoseksualistą i czasami chłopak mnie, czasami ja chłopaka, nawet kilka razy dziennie zakuwamy i potem się bawimy, ale no.
Dobra, panu tutaj wyrobię to pozwolenie.
O, super.
Pan umieści tutaj zapłatę w wysokości 5000 dolarów.
To ja sprawdzę, czy tyle mam, bo... To rzuciłby mi pan 1000, bo tyle mi brakuje. O, dziękuję ślicznie. No i cyk, kurwa, 1000 do przodu. Bardzo.
Dobra, panu zrobię zdjęcie.
O, to ja wiem, proszę pana.
Oczywiście.
Proszę pana, ja zapozuję, dobrze?
Jak naj...
Tylko szybko, bo nie utrzymam długo.
Teraz, dobra, już mamy trzy zdjęcia. Pan się teraz obróci do mnie i jeszcze raz pan zapozuje. Dobra, teraz panu wydrukuję tutaj licencję, niech pana nie zwiedzie widok tego ekspresu do kawy, to jest najnowszej jakości drukarka 3D prosto z Chin. Niestety czasami się psuje. Drukujemy. Tu, tu, tu. O kurwa, ti, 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 znów się zepsuła, no moment, niech się pan odsunie. Dostanie.
A, butem trzeba czasem pod...
Ja ją kurwa naprawię, ja ją naprawię.
Ja sobie tutaj schowałem, tak na cichaczu. Tu, w krzakach.
Nie gadaj, że tutaj.
O, kurwa, chyba ktoś zajebał, ale jaja.
Nie ma żadnego problemu. 3000 na strzelnicy kupujesz i masz, więc to już olej.
Ale ja nie mam 3000.
Dobrze, że... Jak to nie masz?
Widzę, że pan nie sypnie groszem, to muszę do tego banku pojechać.
Ej, powiem ci tak. Nie, wiesz co, bo ty zostały ci jednak, mimo to, że zmieniłeś ubranie, to jednak jest coś tam jeszcze z tego menela w tobie.
A, co ja poradzę, ale to kwestia czasu, wydaje się, tego wyzbędę.
No jednak to. Takie. A właśnie, byłeś już na strzelnicy? Liczyć.
Byłem, to tak znajomemu kolbą w ryj wyjebałem, że musieli sanitariusze przyjechać.
Okej, skuteczność duża.
Dopiero wstałem.
Cholera.
O Jezus.
Ja pierdolę.
Nie, teraz to już czego, naprawdę.
Nie, no przepraszam ślicznie.
Łapy w górę.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Nie widziałem was. Ale kosę tam schowaj, co ty chcesz tym ziemniaki obierać?
John, co tam?
A, trochę stylówkę zmieniłem, bo mnie prosiliście. To zobaczcie teraz krótkie spodeneczki.
Jakby dodać jeszcze folię malarską, to idealny strój, żeby kogoś sobie pierdolić. Podoba mi się. Słuchaj, John, nie chcę cię obrazić, nie?
No, no.
Nie stać cię na nic lepszego.
O, czuję się wykorzystywany. Zobaczcie na wasze furki, a zobaczcie na moją.
Wystarczy poprosić, nie musisz kupować skutera, żebym ci dał pieniądze, rozumiesz? Szanujmy się, okej?
Jak Rona spotkam, to spytam się Rona, czy mógłby mnie mianować zastępcą gangu.
Nie wiem, jedna...
A jakaś lepsza Kurwa! Dobra, mamy to. Dobra, no to co? No to go Sultan, 12 koła. Tylko żebyś mi lakieru nie zdarł, bo nówka. Kurwa. I patrzcie, jak zaimponuje. Kurwa, mać, chciałem na ręcznym wjechać, dobra. <laughs> A to ten znowu typ, ten sam.
Ty, a jak go chciałem odstrzelić, to każdy mnie wzbraniał. Nie, nie rób tego.
Spisu samochodów, no bo nie wiadomo, czy się zachowie.
No, blaszek. Dokładnie, też to robię i na bieżąco sobie to zapisuję.
Patrz jak parkuje, patrz, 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 jak kobita.
No, na 20.
O, i elegancko.
Nie jedź w robotę! Nie jedź w robotę!
Diego, ty ja słyszałem, że ty ze mną chcesz pojechać, czy nie? Dobra, jadę sam. Nie jedź w robotę?
Nie jedź w robotę, bo się zrobił cyrk i nawet telefon nie działa.
O kurwa. Chcecie wiedzieć, co to cringe? To słuchajcie teraz. Ja odliczam. 3, 4. My chcemy zaćmienia. My chcemy zaćmienia. My chcemy zaćmienia. My chcemy zaćmienia. Tylko rączki przy sobie, rączki przy sobie za tyłeczek proszę mnie trzymać.
Trzymam, trzymam, trzymam się za jajeczka, proszę mnie tutaj.
Nie za jajeczka, za siedzonko, za jajeczka proszę nie tykać. Gdzie pana podwieźć? Dobra, 5000 się będzie należało.
No ale pan sobie robi jaja. Taksówkarz bierze 300 za kilometr, proszę pana.
Dobrze pan powiedział, taksówkarz, no ale obywatel nieprawowity bierze 5000.
Dam panu 1000 i zapomnę o pana szkaradnej mordzie.
Ile? Ile? Pan go złapie pod jedną pachę, ja pod drugą. Go w tą uliczkę tu wniesiemy.
Ale co pan będzie tutaj dotykał?
No zrobię to siłą.
Pierdzielić.
O nie, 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 panie John, takich bez takich numerów. Albo się pan z nim dogada normalnie.
A ja żartowałem, ja chciałem przestraszyć.
Nie, Ja szczerze mówiąc idę, to jest John, tak? Usłyszałem dobrze John? Idę na policję.
O, to żebym ja nie poszedł i się swoich pieniędzy nie domagał.
No, proszę bardzo, mam świadka. Pan chce mnie w kajdanki?
Ale co zrobił?
Co ja zrobiłem? A ja kajdanek przy sobie nawet nie mam.
Jakie kajdanki?
No, zostałem zakuty.
Nic nie...
Tylko w pana oczach.
Tylko pan chyba widział. Dobra, niepoczytalny jakiś. Ale pana też podrzucić?
Tu pod mieszkanie już.
No to rob, jako że my znajomy, to 1000 za kurs będzie.
Czy to, że przyjechałeś tym skuterkiem, znaczy, że też ukradli ci?
Tak.
Aha, Okej, mi też ukradli samochód za 100 tysięcy.
Tak.
To ja ci dam tą stówę.
O kurwa. Nie no, Ron, ja bardziej potrzebuję niż Diego.
Dobra, mam ten...
Chat, trzymajcie kciuki, bo to 100 koła jest. 100 tysięcy to dużo? No sporo. Ale to nawet nie chodzi o 100 tysięcy, gościu. To chodzi o szacunek, który uzyskam, jak wszystko dobrze pójdzie. Ty, kurwa, chyba źle skręciłem. O ja pierdolę. <laughs> Ciekaw jestem, co jest. O kurwa! Przeżył? Może ja mu pomogę? Ty, to ja zawrócę może, co? Wszystko...
Zapierdalaj, kurwa.
A ja widziałem, że tam incydent.
Wszystko okej.
Ja, okej, już. Ja pierdolę. Monka S. Ty, a ten... Ten to chyba nafukany jak nic. O kurwa. O kurwa, Ron! Kurwa, Ron, mam nadzieję, że mi jaj nie Czemu ja kręcę w kółko i cały czas mi pokazuje złą trasę, ty? A, bo to tam jest! Ja pierdolę, nie sprawdziłem na mapę. A Ron <laughs> patrzy, zatrzymał się. A, słucham, słucham, kui.
Cześć, John.
Cześć.
Musimy poważnie porozmawiać.
O kurwa, a o czym?
O dwóch sprawach. To nie jest rozmowa na telefon. Przyjedź pod kasyno.
Kurde, nie podobało mi się to. Myślicie, że może chodzić o to, że siana nie oddałem całego jeszcze? Ale nie chciałem oszukać, ja mu to oddam po tej trasie. A awans będzie. A, to jak awans, to... Może tak na skróty walniemy. Kurwa, nie wiem, czy wykręcę. Dobra, spróbujmy. Delikatnie. O, nie wjadę. Ja pierdolę, Ron to widzi. Ile? Uuu, 7 kilometrów. Kurwa, szefunciu. Dobra, na zakręcie nie będę wyprzedzał. A, żartowałem. O. Niech cię pcha od tyłu. Jeszcze trochę w tym gangu pobędę, dostanę awans, to ja będę go od tyłu pchał. Dobra, przyjadę tak? Chyba powinno dać radę. A Ron tam wypierdolił ładnie. <laughs>
Wróć po mnie.
Tak, tak, już jadę, szefunciu, zaraz będę.
Jedziemy, jedziemy.
O, o. Jest.
Ciągnąłeś kluczyki, kurwa. Tak z czystej ciekawości zapytam.
Szefunciu, problem mamy.
Ja pierdolę.
Ty, a tam jest, zobaczcie, tu jest znacznik. Czemu mnie to tam prowadzi, skoro mogę oddać bliżej? A nie wjadę tu gdzieś pod kątem? O, kurwa, pchaj! A, bo to jest punkt zwozu. Dobra, to mi się pojebało. Dobrze, ron śpi, bo by były jaja jak berety. Nie wiem, jak rozpocząć rozmowę o awansie. Myślę, że pierw tak zapytam, tak mi się Ron wydaje, że chyba jestem jednym z najlepszych z waszych kurierów, co? Myślę, że to będzie idealne. Kurwa, szefuncia mi taranujesz!
Pa, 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 pa.
Zaraz wracam, idę załatwić.
Czyli pilnujemy go. Ja pierdolę. Chodź, Diego.
Kurwa, czemu?
Co się dzieje?
No kurwa.
A, sekundkę, panowie, panowie, ja pieniądze wpłacę.
Jakbym mógł w tym momencie se dłonią w twarz pierdolnąć, to bym to zrobił. John, chciałbym ci coś pokazać. John, pamiętaj jedną rzecz w życiu, że ludzie, którzy kłamią, są przerabiani tutaj na chicken nuggets.
Słucham.
A potem trafiają do KFC?
Nie wiem, gdzie trafiają. No tutaj na przykład możesz sobie zobaczyć twoją podróbkę pana Johna White'a.
Dorwaliście skurwysyna, ale chuj, spokojnie, no ja tam nie trafię, ja nie mam za co, ja jestem wierny wam jak bracia dla mnie jest. Ron Klamet...
Już nic nie robię.
Spokojnie! Chodź, pokażę ci coś dalej.
Wam.
Teraz chciałbym, żebyś przeszedł ostatnią próbę. Wyjmij telefon, powiedz mi, kogo masz zapisanego w telefonie. Kontakt po kontakcie.
Już, już. Pierwszy kontakt to dwa pytajniki zapisane. To jest jakaś osoba, której próbowałem wcisnąć kurs dla żebraków, z tego co pamiętam.
Aha.
Drugi kontakt to kontakt do adwokata. Trzeci kontakt to Carlos Holmes. Wprowadzał mnie we wszystko praktycznie od samego początku, jak trafiłem tu promem na tą wyspę.
Dobrze.
O, i pomógł mi.
Ron, zapisz Carlos Holmes. Do porwania i do zajebania.
No.
Mów dalej.
Nie, a czy Ron mógłby przestać, bo tu mnie to strofuje mocno.
Hot chicken.
A mi się głos trzęsie, jak on tak robi. Kolejny kontakt to jest dość specyficzna nazwa, bo tutaj zapisałem jako pojeb. Możecie kojarzyć weterana wojennego. On chyba pracował tam, jak z tego co podaje rzecz jasna, w CIA i FBI, bohater narodowy.
Dobrze. Dopisz do listy. Dopisz do listy były pies do odjebania.
Mhm.
Ale Ron go zna, to jest prawilniak. Rozmawiał Ron z nim, prawda Ron? Ron?
Zepsułeś nam Rona.
Do odjebania. Ron, znaczy dopisz w nawiasie, Ron potwierdza egzekucję.
Ron do naprawy, dobra.
No i nie wiem, czy tu o kolejnym chciałbym mówić, bo to no, miłość mojego życia.
No. Mów.
No ale kuj, no nie musimy o tym, nie musicie o tym wiedzieć.
Mów. Mów.
Sanitariuszka, Rose ma na imię.
A, pani Rose. A, to miła kobieta. Ale nie podrywaj do niej, bo ci kurwa sierżant chuja urwie. Pamiętaj,
<clears throat>
No i tyle, no. Nie znam zbyt wielu osób.
Dobrze. Chciałbym oficjalnie powiedzieć, że możesz używać naszych zasobów, naszych ludzi i naszych wtyków w policji. Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Piękne miasto!
A ja to myślałem, że ja już wczoraj oficjalnie jestem w gangu.
Przepraszam. Dzisiaj było oficjalne przywitanie i oficjalne przesłuchanie.
A to na próbę wczoraj mnie wzięliście.
Niestety podejrzewamy John.
Jaki gang?
A teraz będzie oficjalne odjebanie.
Jaki gang?
Pana... No i się zesrał! No i się zesrał! Ja nie sprzątam!
Kurwa, czuję. Ja jebie.
Pierdolę! Jakbyś kiedyś potrzebował zaprosić panią Rose na romantyczną randkę, to masz biuro, jak coś możesz skorzystać.
Ale to jak? To mogę do pani Rose w końcu coś uderzać, czy ty?
Słuchaj, jak cię sierżant będzie szukał, to tylko zadzwoń, ja z nim pogadam.
Dobra. A myślisz, że pani Rose ma jakieś umiłowania, że mógł, że <laughs> chuj, że w trójkę byśmy mogli zabrać się?
Ja? Rose i ty?
Nie, chuj, z tobą to tej, a tam by, ja mówię,
I ciebie pojebało? Na mnie żona w Chinach czeka! Czy ty jesteś pojebany?
nie, ja mówię o chłopaku pani Rose, no i o mnie, no co no.
Zęby można wstawić, paznokcie powinny odrosnąć.
A ta co odpierdala, widzieliście?
Spróbuj mnie zastraszyć.
No, dobra.
Nie no, ja to pokojowy człowiek jestem, ja to głosu nie umiem podnieść nawet. Chuj, no ty mnie znasz.
Nie, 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 no spróbuj.
Słuchaj, dobrze, że masz te buty, bo inaczej bym ci palce kombinerkami wyrwał.
Okej, trochę ostrzej. A to pan.
Ale to nie jest mój charakter, ja nie potrafię tak.
Przepraszam pana, ankieta uliczna. Tutaj kolega się uczy zastraszać ludzi.
Słuchaj, dobrze, że masz te buty, bo bym ci palce kombinerkami urwał.
Widzisz? Przestraszył się. Widzisz?
No.
Widzisz, jak od razu się przestraszył? No, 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 no.
Ale no ja nie od tego, no ja to tak, wiesz, no sporadycznie, kuj, no.
No.
Byś był tak wkurwiony.
Wyobraź sobie, że ktoś panią rucha w dupę.
Kurwa macie, ale bym napierdolił go!
O, no!
No, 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 wydobyliśmy demona.
No, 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 no.
Proszę nie wspominać więcej o takich rzeczach.
No, panią Rose ktoś wykorzystał w ciemnej uliczce, a ja załatwię to. Co pan zrobi?
Kurwa, kuj!
Dawaj.
O kurwa, ty!
Kuj!
Czułeś się!
Uważaj na słowa.
Dobry, dobra, dobry.
To jakiś bezdomny się przypałętał. To ja może mu namówię go na kurs. Witam serdecznie. To jest locals. Postaraj się, kuj, nie niszczyć znaku, bo one się mogą przydać innym autom. I delikatnie na skrętach musisz. O, widzisz, co się dzieje. O kurwa, Ron. Nie, to nie Ron.
Zadzwonić na pogotowie? Albo chuj w sumie.
O, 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 o.
I drugi raz. I trzeci raz.
O. Nie no, kuj, starczy, starczy.
Czwarty raz. I piąty raz. A jeszcze drugiego, czekaj. Oj. Bo jak będziesz maskę wybierał, to pomyśl sobie, że ktoś twoją panią Rose bierze i bije po twarzy.
Kurwa! Kuj, rozmawialiśmy o tym.
Nie bij mnie!
O! Dobra, buty. Rączki do góry, skurwysynie.
Okej, trochę bardziej agresywnie. Pomyśl o pani Rose.
Kurwa, rączki do góry!
No, budzisz sobie bestię, jest dobrze, jest dobrze. Spróbuj jeszcze głos zmienić.
Kurwa, rączki do góry.
Brzmisz teraz jak taki niedojebany ork w sumie, ale jest okej. Teraz mięsień F1, weź kajdanki i mnie skuj.
I cyk, skuty kuj jest.
Teraz mnie przeszukaj.
O kurwa, kuj, 11 telefonów?
No i widzisz, i teraz mi... Chcesz kupić?
No nie, ale mogę cię zabrać, a ty ode mnie je odkupisz.
Dobra. Ja pier...
Nie, no ja bym kolegi... <laughs> Ja, droczę się, kuj, spokojnie.
Nie, ale... Nie.
Rączki do góry, bo cię odpierdolę. Wychodzimy, raz, raz, wychodzimy z banku. Proszę stać się nie ruszać, bo rozpierdolę panu głowę.
Dziwne kolczyki.
To po matce.
Co?
To kim matka była?
Jakie my?
Gotem?
<laughs>
Ta...
Pop, nie płacz, okej?
Mogę nie płakać.
Pop.
Ja mam naprawdę ciężkie życie.
O Jezu. Kurwa, kuja, ten to kto? Rączki do góry.
Panie, co pan kurwa, z wakacji wróciłem, pan do mnie szczela? O, jest pan taksówkarz.
Dobra.
Nauczył się pan jeździć w końcu?
Straciłem dzisiaj 5 samochodów.
Kurwa, smartem po mnie 30 minut jechał, panie! To jest najgorszy taksówkarz w mieście prawdopodobnie.
Jak mnie eskortował, to ja sam musiałem jego taksówką jechać, bo on nie umiał. O, na magazyn idziemy, co kupujemy?
<laughs>
Jesteś dzisiaj moją pierwszą osobą, którą przerobię w Chicken Nuggets.
Ja pierdolę, czy pan widział kiedyś czarnego kurczaka? Proszę pana, szanujmy się.
A, patrz, jeszcze zachęca, żebyśmy czegoś nowego doświadczyli.
A to myślę, że mogę się kiedyś przydać tutaj panu, skoro pan już takie interesy tutaj uprawia.
No niestety nie prowadzę rekrutacji, już tego wziąłem na Craigsliście.
Tego pan wziął? To na pewno pan prowadził rekrutację, bo to pan nie wydaje się na takiego głupiego.
O kurwa, kuj. Przeproś, pocałuj stopę.
Przeproś stopę, jakby pan chociaż buty zmienił, a to co?
Tak. Kurwa, nie myłem z nóg od 2 tygodni.
Ja pierdolę. No i chuj.
Dobra.
Kurwa, bardzo dobrze mu. Ja jeszcze się wysram, możecie odejść na chwilkę? Kurwa.
Ty kurwa, ale wiesz, że to jest już zbyt pojebane.
Ale co?
Miałem po ciebie jechać.
Ja pierdolę, się przestraszyłem.
Widzę, że kurwa wzorujesz kurwa się na dobrych ludziach, jeżeli chodzi o młode. O marynarce.
Podobniam się do szefuncia.
Tylko nie przesadzaj kurwa.
Kucyka nie zapuszczaj.
Nie no, kucyk to trochę... No nie zamierzam.
O!
Ron, pamiętasz weterana wojennego?
No.
On jest kompletnie pojebany.
Pamiętam.
On zrobi wszystko.
Kurwa, tego gościa to ja się kurwa stary boję.
<laughs> Mówisz? Taki pojebany?
Opowiadał mi kiedyś historię z chomikiem. I rozumiesz, że ten chomik na końcu pękł?
O kurwa.
No właśnie.
<laughs> Nie mogę. Kurwa mać. O! Migło. Ja pierdolę.
Właśnie znajomy...
Sekundę, bo nie wyhamowałem.
Właśnie znajomy...
Kurwa. O ty ku... Od boku mu cepa zajebałem. Kuj! O nie! Kurwa. <laughs> Zabiłem go niemalże. Już jadą, kuj. Ja się postresowałem, ja fajeczkę zapalę. Gdybym nie trafił w ten traktor... O, skiepowałem się na buta.
Au!
Co się dzieje?
Nadepnąłeś!
O, przepraszam, to ja odejdę. Lokal z ciągnika pierw nas wjechał, a potem wyszedł i cepa mojemu przyjacielowi prawy policzek dał.
Panie Kui, czemu pan tak szybko się składa?
Kurwa, mi wyjebał 3 razy i właśnie jechałem po plasterek do was. Ale nie dojechałem jak widać.
Nie no, kuj tam już koloryzuje, koloryzuje. Raz dostał w prawy.
Ojej. Jeszcze plasterek nakleję, taki w serduszka. I jeszcze jeden taki malutki nakleję w Kaczyńskiego. O.
A jest Hello Kitty?
A są. To następnym razem panu podam.
Kuj, słuchaj, tyle, że możesz mu jeszcze kopa w głowę dać.
Spoko.
O, kuj, przepraszam, przepraszam. Nie chciałem.
To co Hello Kitty naklejamy?
<laughs>
Ron, nie bij go!
Kuj, ja bym nigdy nie skrzywdził, nigdy. Rodzina, brat.
Znaj moje dobre serce, ale Rona musisz przeprosić.
O, widzę, że już klęczysz.
Ty. Auto ma dwa miejsca, osób jest trzy. To by oznaczało, że jedna się nie zabierze. To ja już zajmę miejsce.
Tylko nie pierdź w tapicerkę, John.
Trzeba było upomnieć się chwilę wcześniej.
Znaczy wiesz, to nie jest mój tylko Rona samochód, także no, ja bym uważał.
O kurwa.
Czy ty jesteś na przykład gotowy na jakieś duże pranie? Czy ty chciałbyś całe życie na przykład być takim Johnem tylko? Czy chciałbyś na przykład zostać Big Johnem?
Ja to bym chciał zostać przywódcą naszego stowarzyszenia. Dobra, słuchaj, kuj, musisz tam pierwszy dojechać, żeby ten psi kutas nie dostał premii. Dobrze, kurwa, w prawo go strąć najlepiej. O kurwa, o kurwa. To jest kuj? Witam serdecznie.
Paczuszki, wszystko elegancko?
Tak, tak.
Dobrze.
Kurwa! Kurwa zieloni. Bardzo dobra robota, jebać zielonych, tego co tam stoi.
O ty kurwo.
Nie, Ale panie policjancie! Panie policjancie, ja tu dopiero na wyspę promem przypłynąłem. O, dobry O, ja przepraszam!
Kurwa, panie!
Ja przepraszam bardzo. Dobra, tak, rozpocznij zmianę. Lecimy, ile kilometrów? Uuu, nie, w ten sposób nie. Ty, czemu nie mogę? Kluczyków! Ale odjebaliśmy, zakończ zmianę. Nie odwiozę tego teraz, tak? Muszę wytrychu użyć. Dobra, spytam Rona, czy ma Halo Ron? Masz może wytrych? Bo się mi ciężarówka zatrzasnęła.
Ja pierdolę.
<laughs> Kabaret! Ty, a Wilku już oddał kasę?
Tak.
<laughs> Jak Hawkins idziemy trochę. Ja pierdolę. W sumie kurwa dzisiaj... O, popatrzyłem na nie tam, gdzie trzeba. Co ty kurwa? Ja pierdolę. No i to nie jest... Nie. Kurwa! Proszę mi pomóc.
A to nie pan mnie kurwa dzisiaj potrącił?
<coughs> Chyba nie.
Kurwa, to chyba pana ja zostawię, kurwa, chamie ty.
Proszę pana.
Nie, no dobra.
<coughs> Kurwa, to ja go potrąciłem.
Witam, witam pana. Tutaj leży pod krzakiem prawie że rozłożony. Kurwa, co to się dzieje?
I ja pierdolę, staranowałem go. O kurwa, jeszcze psa. <laughs> O kurwa, jeszcze jeden. O, chyba nie. Dostała! <laughs> Hitet. Hit w sensie. Ja pierdolę.
Wiesz, co się odjebało w międzyczasie, jak ciebie nie było?
Co się stało? Ja tu na robocie byłem.
Słuchaj, zieloni chcieli zawrzeć i Sycylijczycy z nami koalicję, żeby odpierdolić jakiegoś Martina, coś takiego, nie? Jakiegoś typa, nie?
Martina, no.
Ogólnie matematyk, czyli Józef, zaczął do nas sprzedawać.
O skurwesyn, czyli tak jak mówiłeś.
I jesteśmy w lekkiej tarapace.
Tak jak mówiłeś.
Tak.
Dobra, jakieś autko musi... Myślisz, że nie zamknął ktoś? Ktoś zapomniał? Uuu. Ty, to jest w ogóle kluczyki wziąłem ze sobą. Ależ tosik furka, dobra, nice. Ja pierdolę. Zrobił to. Ja pierdolę.
No to ja pojadę, a ty za mną pojedziesz.
Dobra. Kurwa! Przepraszam.
Czarodziej, kurwa.
O kurwa!
No, ty co?
Co kurwa ruszasz moje auto?
Dobry? Co się wydarzyło?
Ja pierdolę, nawet uciec.
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it.
O, awans będzie. A, to jak awans to...